To jest technikum turystyki wiejskiej oraz technikum agrobiznesu. Czy nie, i jeszcze technikum rachunkowości. Tak, myślę, że nie pominęłam. Wszystkie te kierunki są w naszej ofercie.
Czy technikum ekonomiczne jest tylko dla osób, co umieją liczyć?
Nie, wydaje mi się, że nie. To znaczy, po tym technikum jest naprawdę wiele możliwości. No, praca w różnych instytucjach, w bankach, w urzędach, ale też można założyć własną firmę. Poza tym każdy wie, że w szkole średniej najlepszy przyjaciel to jest kalkulator, więc chyba nie trzeba się martwić o to liczenie, o tę matematykę.
Czy hotelarz musi być osobą komunikatywną o nienagannej aparycji?
Powinien.
Powinien, na pewno powinien. No, przede wszystkim w hotelarstwie, no to wiadomo, pracuje się z ludźmi, tak? Więc ta wysoka kultura osobista, charyzma, no to są czołowe, że tak powiem, punkty.
Jeśli mogłabym ja jeszcze dodać ze swojej strony, bo Ada akurat jest tutaj uczennicą, która chodzi do technikum hotelarstwa. No ja mam do czynienia z uczniami właściwie ze wszystkich klas, ale zawsze mówię, że technikum hotelarstwa to jest kierunek, który daje bardzo dużo możliwości, ponieważ można pracować w turystyce szeroko pojętej, zwiedzać świat, pracować w różnych ciekawych miejscach, hotelach.
Poznać.
Oczywiście też tutaj stawiamy nacisk na naukę języków obcych, ponieważ wiadomo, praca nie tylko w hotelach polskich, ale też za granicą. Także wydaje mi się, że technikum hotelarstwa daje bardzo dużo możliwości rozwoju.
Tak.
I sama nieraz sobie myślę, że gdybym miała wybierać swoją drogę po raz drugi, to nie wiem, czy nie chciałabym chodzić do takiego technikum.
Kolejne pytanie. Czy dla osoby, która lubi i umie rysować, odpowiedni będzie kierunek technik architektury krajobrazu?
Myślę, i tu pewnie Adam mnie poprze w tym, że może nie tyle umie, co lubi i chce się tym zajmować, ponieważ w Technikum Architektury Krajobrazu nasi nauczyciele pomogą, nauczą, wskażą, jak należy wykonywać takie profesjonalne rysunki.
Mhm.
Oczywiście chodzi tutaj o projekty różnego rodzaju ogrodów czy innych tam terenów zielonych, że się tak wyrażę. Ale to nie tylko rysowanie, to również takie prace takie manualne, ponieważ nasi uczniowie wykonują bardzo piękne takie prezentacje związane z florystyką ogólnie, ale to również prace w ogródku, sadzenie, przesadzanie, pielęgnowanie.
Manualne. Mhm.
Myślę, że jest to też kierunek, który no, daje dużo takich możliwości, ale też jest bardzo przyjemny.
Ja myślę, że warto też dodać, że teren, który mamy wokół swojej szkoły, to tak naprawdę jest tylko i wyłącznie praca uczniów, którzy na tych swoich zajęciach zawodowych sadzą. Tak na przykład mamy Dni Świata, Dzień Zieleni, Dzień Ziemi, tak.
Dzień Ziemi dokładnie, który też będzie niedługo odbywał się w naszej szkole, także stawiamy też na ekologię szeroko pojętą i to myślę, że jest bardzo ciekawy kierunek.
Mhm. Tak.
A czy technik rachunkowości nie wieje nudą?
Nie. Myślę, że technik rachunkowości, podobnie jak i technikum ekonomiczne, bo są ze sobą tak ściśle powiązane, daje możliwość na w przyszłości, tak to o czym się tak mówi teraz, każdy chce mieć fajną pracę i zarabiać, jak to cytując naszych uczniów, dobre pieniądze.
Chyba nie. Tak, tak. Mhm.
Więc to rozkręcenie, mówiąc kolokwialnie, firmy i zarabianie pieniędzy to jest kierunek, który jest z tym związany. Wiadomo, ta umiejętność liczenia, rachowania, pewnie wielu wybitnych księgowych wypuścimy w świat dzięki temu, ale na pewno nie wieje nudą.
Jakie kierunki preferują chłopcy?
Myślę, że największą popularnością na pewno cieszy się logistyka związana z transportem. Chociaż dużo dziewczyn też się decyduje na ten kierunek, co jest naprawdę fajne. Zdarza się nawet, że na hotelarstwie też są chłopcy. Więc tu zależy, wydaje mi się, od tych zainteresowań, no bo wiadomo, jeżeli ktoś lubi cyferki, to pójdzie na rachunkowość, a jeżeli ktoś lubi gotowanie, hotelarstwo.
Bo tak, bo są też zajęcia związane właśnie z przygotowywaniem różnego rodzaju przekąsek, obsługę gości w hotelu, także i takie elementy gotowania również się pojawiają. Ale jeśli chodzi o to, o co pytałaś, czy chłopcy, no myślę, że tak, spedyton, logistyk, ale my mamy bardzo pomieszane klasy, więc to jest przede wszystkim związane z zainteresowaniami.
Tak. Mhm.
Kto co lubi, tam po prostu sobie wybiera.
Dobrze, a co wyróżnia waszą szkołę?
No to tu się musimy zastanowić, bo jest dużo rzeczy, które wyróżnia.
Mnóstwo fajnych rzeczy.
Może ja zacznę z racji tego, że jestem nauczycielem, to od tej strony takiej bardziej merytorycznej. No oczywiście szkoła to przede wszystkim nauka, ale nie tylko. Nasi uczniowie osiągają bardzo duże sukcesy, jeśli chodzi o różnego rodzaju konkursy i olimpiady przedmiotów zawodowych przede wszystkim. Więc to są już takie osiągnięcia na szczeblu ogólnopolskim. Dlatego myślę, że możemy się pochwalić tutaj z tej strony wieloma takimi sukcesami, laureatami. Również to, co wyróżnia naszą szkołę, to bardzo duża i taka szeroka współpraca z uczelniami wyższymi, na przykład z Uniwersytetem Przyrodniczym w Lublinie. Również wchodzimy w owocne współpracę z różnymi przedsiębiorstwami, firmami, na przykład, bo ja wymieniam tylko tutaj te najważniejsze, zakłady chemiczne Siarkopol. Wysoka zdawalność, jeśli chodzi o egzaminy zewnętrzne, czyli przedmioty, chodzi tutaj o egzaminy zawodowe, ale również egzaminy maturalne, bo akurat jestem nauczycielką przedmiotów ogólnokształcących, więc przygotowuję moich uczniów do matury. No ale tak jak powiedziałam, to nie tylko nauka, ale to wiele jeszcze innych aspektów. Może Ada też o tym powie.
No myślę, że tak ze strony ucznia. Wiem, że dużo młodych ludzi, którzy idą do swojej pierwszej szkoły, jest trochę zagubionych. Nasza szkoła natomiast jest mała, jest kameralna atmosfera.
Wszyscy się znają.
Tak, wszyscy się znają, a poza tym nauczyciele są naprawdę wspaniali i da się z nimi dogadać, nawet jak się myśli, że o, nie umiem tego przedmiotu, będzie mi ciężko. Nie jest tak, nauczyciele, naprawdę im zależy na uczniu. No i poza tym mamy też dużo fajnych lekcji dodatkowych, jakichś tam zajęć dodatkowych.
Można po prostu rozwijać swoje zainteresowania i pasje.
Tak, tak.
O tym myślę, że też warto powiedzieć.
Mhm.
I sportowo, i również artystycznie, bo również są jakieś zajęcia związane właśnie z tym rysowaniem, o które wcześniej pytałaś.
Artystycznie.
Ale mamy również, i tu Ada musisz to powiedzieć, ponieważ to jest nasze nowe, młode dziecko tegoroczne, a mianowicie
Ach, muszę. Dziecko. Tak. Kółko teatralne Kurtyna.
tak, którego jestem jednym z opiekunów, a Ada jest naszą czołową aktorką, więc można też, mamy nasze spektakle, mini spektakle są wypełnione i recytacją, i grą aktorską, i skecze, śpiew, taniec również.
Tak. Mhm. No warto dodać, <laughs> że na przykład obstawiliśmy naprawdę dużą imprezę, bo był to koncert charytatywny dla Machowiaków w grudniu. No i pokazał on, że mamy naprawdę mnóstwo utalentowanych uczniów, że każdy się w czymś odnajdzie.
I bardzo czekamy na nowych, którzy chcieliby zasilić nasze szeregi.
Tak, dokładnie.
Bardzo przepraszam za błędy techniczne i ponoć trzecie piętro.
Więc to by te trzy pytania. I w sumie bardzo fajnie było tutaj z wami porozmawiać, ale no niestety trzeba zakończyć ten wywiad. I bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze się zobaczymy.
Na pewno. Dziękujemy.
To jeszcze raz. Trzy pierwsze pytania jakbyś powtórzyła i będzie ok.
Aha, no to jaką szkołę reprezentujecie? Proszę się przedstawić.
No, jesteśmy z zespołu szkół numer 2 w Tarnobrzegu, czyli przysłowiowo znany tutaj w mieście rolnik. Ja się nazywam Monika Barna, jestem nauczycielką języka polskiego i plastyki, a moja towarzyszka to...
Adrianna Kopeć, uczennica trzeciej klasy technikum hotelarstwa.
Jakie kierunki macie w swojej ofercie?
Tak, mamy szeroką ofertę, wymienię je i proszę, żeby Ada kontrolowała, czy wszystkie wymieniam.
Dopilnuję. Mhm.
Więc mamy następujące kierunki. To jest technikum logistyki, technikum spedycji, technikum ekonomiczne, hotelarstwa, architektury krajobrazu, technikum rachunkowości, eksploatacji portów i terminali oraz dwa takie kierunki, może mniej popularne, ale również bardzo ciekawe, to jest technikum turystyki wiejskiej oraz agrobiznesu.
Agrobiznes.
To jest nasza bogata oferta.
Czy technikum ekonomiczne jest tylko dla osób, które umieją liczyć?
Nie, w sensie są naprawdę duże możliwości akurat po tym kierunku, w sumie jak i po każdym, ale absolwent takiej klasy, takiego technikum może pracować w instytucjach, w urzędach, w bankach, może założyć własną firmę, więc tutaj nie ma takich wymagań, że trzeba umieć jakąś taką szeroką matematykę. Wszyscy wiemy, że
Zresztą nasi nauczyciele od matematyki zadbają na pewno o to, że kto umie liczyć trochę gorzej, to na pewno nauczy się liczyć trochę lepiej.
tak, dokładnie. Tak. Poza tym mamy kalkulatory, więc musi być dobrze.
Bardzo dziękuję wam za rozmowę. Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Tak, i jeszcze jeśli możemy skorzystać z okazji, to zapraszamy Was bardzo serdecznie na dni otwarte, które odbędą się w naszej szkole Ada 2 czerwca od godziny chyba 9.
2 czerwca. Będzie bardzo fajnie.
Proszę śledzić również nasze media społecznościowe, rolnika, wszystkiego tam na bieżąco się dowiecie. Bardzo nam było miło i dziękujemy.
Jeszcze raz dziękuję.
Dziękujemy.
Już możemy.
Zapraszam na rozmowę z przedstawicielami Liceum Ogólnokształcącego Szkoła Mistrzostwa Sportowego. Proszę się przedstawić.
Dzień dobry, nazywam się Brian Sykulski, uczęszczam do szkoły w SMS-ie w Tarnobrzegu od września tego roku.
Dzień dobry, Igor Miszczyk. Uczęszczam od 1,5 roku do szkoły.
Pierwsze pytanie będzie. Interesuję się piłką nożną i chciałabym dalej w tym kierunku się rozwijać. Czy decydując się na waszą szkołę, mogłabym uczęszczać na zajęcia z piłki nożnej? Czy macie taki profil w szkole?
Tak, w szkole mamy profil piłki nożnej. Jest to główny profil jakby w naszej szkole. Wszystkie klasy na tym się opierają, ale możliwe jest, że będziemy utwarzać nowy profil w szkole i prawdopodobnie będą to tańce.
Jakie warunki trzeba spełnić, aby można było korzystać z internatu?
No to przede wszystkim trzeba być uczniem naszej szkoły. W internacie mieszkają i zawodnicy z pierwszej drużyny, i uczniowie SMS-u. I tak naprawdę jest tylko jedyny warunek.
Czy w waszej szkole znajduje się stołówka?
Stołówkę mamy i mamy do zaoferowania w zasadzie mamy catering, w którym połowę ceny opłaca szkoła, a połowę opłacają uczniowie, rodzice.
Jest was troje, a więc teraz zapraszam kolejnego.
Kto się zamienia? Co już się poczułeś?
No.
Proszę, przedstaw się nam.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Dominik Grzywnowicz, do szkoły uczęszczam od roku.
Kolejne pytanie. Jak wygląda system rekrutacji do waszej szkoły?
No to przede wszystkim odbywają się testy sprawnościowe. Są to podstawowe rzeczy typu bieg na 5, 10, 30 metrów. Trenerzy sprawdzają, czy mamy odpowiednie umiejętności, żeby poziom w tej szkole się utrzymywał. Poza tym trzeba mieć w miarę dobre oceny i myślę, że to wszystko.
A co różni waszą szkołę od innych szkół w Tarnobrzegu?
Na pewno naszą szkołę wyróżnia to, że łączymy naukę ze sportem. W większości szkół jednak nie ma profilów sportowych. Oczywiście one są, ale nie są we wszystkich. Szczególnie piłka nożna, bo w Tarnobrzegu nie ma co ukrywać. Nie ma drugiej drużyny piłkarskiej, która może zaoferować szkołę, jak i treningi. Więc uważam, że to wyróżnia naszą szkołę, że możemy łączyć piłkę nożną, naukę. Chyba to wszystko.
Czy trzeba mieć osiągnięcia sportowe, aby dostać się do waszej szkoły? Jeżeli tak, to jakie?
Myślę, że nie trzeba mieć żadnych osiągnięć sportowych, bo dopiero po takiej szkole można zacząć te osiągnięcia zdobywać. I po to uczniowie decydują się na tą szkołę, żeby zacząć to robić.
Czy po ukończeniu waszej szkoły będzie mi łatwiej dostać się na AWF?
Myślę, że tak. Oczywiście to też zależy od tego, co konkretnie napiszesz na maturze. Oczywiście jak napiszesz, bo to dużo zmienia, ale oczywiście jeśli jesteś absolwentem Szkoły Mistrzostwa Sportowego, czy w Tarnobrzegu, czy w jakimkolwiek innym mieście, wiadomo, że to procentuje i szkoły też zwracają na to, uważam, dużą uwagę.
A jak wyglądają zajęcia sportowe w szkole?
To zajęcia sportowe odbywają się w naszej szkole 5 razy w tygodniu, od poniedziałku do piątku. Trwają zazwyczaj po półtorej godziny. No, kształcimy na tych zajęciach swoje umiejętności piłkarskie tak naprawdę.
Co chcielibyście powiedzieć, żeby zachęcić do waszej szkoły?
Ja uważam, że przede wszystkim to musi być chęć tej osoby, która chce przyjść, która chce się rozwijać piłkarsko. Oczywiście możemy zachęcić w taki sposób, że infrastruktura, jak i również internat czy boiska są, uważam, naprawdę na dobrym poziomie, które dają szansę do rozwoju. Więc uważam, że to jest naszym atutem, ale uważam, że najważniejsze są chęci. Jeśli jakaś osoba faktycznie chce spróbować, to uważam, że Szkoła Mistrzostwa Sportowego w Tarnobrzegu jest do tego odpowiednim miejscem.
I zapraszamy.
Dziękuję bardzo za spotkanie i wywiad.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dzisiejszą transmisję realizowaliśmy dzięki Oli, Filipowi oraz panu Adamowi Rębiszowi. Chciałam Państwu bardzo podziękować za to, że spędzili Państwo czas z nami. Do zobaczenia za rok na targach edukacji.